Po raz pierwszy fabryka produkuje okna i drzwi aluminiowe. Jakie Pana zdaniem są walory profili aluminiowych?
Niewątpliwie do zalet aluminium należy wysoka wytrzymałość mechaniczna przy zachowaniu niskiej masy. Konstrukcje aluminiowe nie wymagają konserwacji powierzchni, a ich czyszczenie jest łatwe i proste. Na pewno szeroki wybór kolorystyki, to jest pełna paleta RAL wraz z kolorami strukturalnymi, anodowanie powierzchni. Aluminium jest też materiałem niezwykle podatnym na formowanie, możliwe jest więc tworzenie konstrukcji o najbardziej wymyślnych kształtach. Aluminium to także możliwość wykonywania konstrukcji ognioodpornych w pełnym zakresie odporności na wysokie temperatury od EI15 do EI120. Podczas pożaru nie wydzielają szkodliwych substancji toksycznych. Kolejna zaleta aluminium to wysoka izolacyjność termiczna. Wbrew obiegowej opinii technologie wykorzystywane do produkcji konstrukcji aluminiowych pozwalają uzyskać niski współczynnik przenikania ciepła. Posiadamy rozwiązania, które można stosować w budownictwie pasywnym. No i na pewno ochrona środowiska. Jest to materiał, który poddaje się recyklingowi w 100%.
Czy Pana zdaniem zatem stolarka aluminiowa zyskuje coraz większą popularność?
Na pewno tak. Coraz większe aranżacje architektów związane z gabarytami przeszkleń, jak i moda, która przychodzi z zachodniej Europy, powodują to, iż branża aluminium jest najbardziej rozwijającym się segmentem w branży. Jeszcze niedawno okna aluminiowe można było spotkać w budownictwie komercyjnym. Obecnie coraz częściej wkraczają do naszych domów.